I hej, cześć, siemano wam ludzie, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w GTA San Andreas. Słuchajcie, mamy tutaj zaraz od razu misję, więc sobie ją weźmy i zobaczmy, co się będzie działo.
Damn, where I put it? Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, this a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes. Here, take mine.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
No tak, w każdym sklepie w Ameryce można kupić broń. Złóż wizytę Jizzy'emu w klubie. Dobra. Mogę mu złożyć wizytę. Jak chcę jakieś normalne auto, które będzie jechało. Dobra, taksi? Niech będzie taksi. Chyba jeszcze nawet w tej grze nie jeździłem taksówką, to jest najlepsze. To jeszcze go przejechał tramwaj, nie wierzę. Ja policjanta potrąciłem zajebiście od początku, no nie, od samego początku. O matko. Dobra. <clears throat> Złóżmy wizytę w takim razie Jizzy'emu. To się trzyma drogi. W sumie, kurczę, te taksówki nie taka głupia sprawa. Hopla. I hopla. I na dół. O, nawet tu się utrzymała. Jezus, cały czas mam jedną gwiazdkę. Nie podoba mi się to. Dobra, może się zostawmy. Jakby mieli strzelać czy coś. Aha, policjant strzela.
Jizzy doesn't want to be disturbed.
Jizzy sobie nie życzy tego, ta? Przez szklany dach. Czyli pewnie tędy jakoś musimy się przedostać.
O kurde. Dobrze kombinuję, czy nie dobrze kombinuję? Chyba dobrze. Czekajcie, gdzie ten? Chyba tutaj. Wow. Brawo. Po prostu brawo. W sumie chyba innego wyjścia nie miałem. Musisz zdobyć ten numer. Jaki znowu numer? What the fuck? Ups. Sorry, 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 nie moja wina. Tak mi się klikło. Dobra. Ogarniajmy to może po cichu. Czekajcie, bo coś mi myszka... Aha, dobra. Jakiś syfek mi się na myszce ogarnął. Kurwi mać, czekajcie. O, chyba powinno być... Dobra, jest git. To ja go mam zabić tego gościa, czy co ja mam z nim zrobić? I gdzie on jest? To jest najlepsze. O. To jest chyba ten w garniaku. To jest on.
Give me some room. Give me some room, bitch! It's that time.
Dobra, sobie to przyspieszę, wiecie jak jest, nie? Cwaniaki! Czemu ja w niego strzelić nie mogę? Dobra. Spoko. O Jezu, jaka mgła. O matko. O, jeszcze limuzyną mam jechać? Really?
Czy to cholerstwo nie będzie chciało jechać, coś czuję, no ale dobra. Nie mieliśmy w sumie nic innego. To auto też jest takie jakieś lipne, widzę ich.
I thought we was friends.
Dobra, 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 chodź, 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 tu, tu, tu. Ja pierdzielę, nie trafiłem, nie trafiłem! Nie trafiłem w niego! Też niech mi tam to auto wybuchnie pod dupą, że już tak powiem, no to będzie grubo. Kuźwa, co tu z nimi zrobić?
You blowing your chance to be a player.
No nie, no. Cały czas spierdzielają. Albo i nie. O, fuck, gdzie ja wjechałem? Aj, nie w tą stronę jeszcze strzelałem. Boże! Boże! Jakiś pajac mnie, kurde, spycha. O, coś tam mu się kopci to auto.
We can talk about this, homie. You wrecking my ride.
O, pali się, pali się, pali się, pali się, fuck, pali się.
What you been drinking?
No. Okej.
Idiot.
Idiot, idiot. Nie, no jaki tam idiot?
Hey, Cesar.
Hey, dude, what's up?
I need you to meet me at Pier 69. We gonna take down the Loco Syndicate.
Okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
Ta misja wykonana, zajebioza.
Remember, heroes get killed.
No to co, zdałoby się... Jezu, znowu mi myszka nie działa. Czy wy sy jaja robicie? Czy ty gro sobie robisz jaja ze mnie jakieś? A nie, działa mi. Czyli coś się zbadżyło. Dobra, jedźmy w takim razie tutaj. Musimy sobie, kurczę, kupić shielda, musimy sobie zapisać grę. I możemy jechać dalej.
You want grin or something?
No, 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 debile.
Doors all over the road.
Nie, nie, kurde.
O! Policjanta przyjechałem! Ja pierdzielę, już chyba drugi czy trzeci raz dzisiaj. Normalnie czarna środa. Dla policjantów oczywiście. Gdzie te... A, tutaj. Też w dziwnym miejscu ułożyli tą amunicję całą. Nigdy, kurczę, nie wiem, gdzie to jest dokładnie.
I got everything a real patriot could want.
Dobra. Ojej, wyszedłem.
Ice or wipe or stop a truck. I got what you need.
Jezus!
You hard yet?
Dobra, spacja. Zapomniałem sobie, że jest spacja. Czemu ja karabin wybrałem? Ja nie chcę karabinu, ja chcę kamizelkę.
Perfect for killing, pure and simple.
Pancerz przede wszystkim, nie? No i by było wsio. W sumie to tam ammo mamy.
See you again soon.
Oj, to ile? Dobra, znikła mi gwiazdka. Więc w takim razie... Gdzie my co mamy teraz? Tires mamy... Aha, tutaj. Dobra, czyli mamy tutaj i mamy tutaj. Ile mam kasy? 57. 57. Weźmy sobie tutaj ten domek, może wykupmy. Jeżeli będzie mnie stać, no to spoko. Mogę sobie go wykupić. Będzie przynajmniej bliżej tej misji, gdzie jest W. Wczytać nawet, czy zapisać po misji, czy jak coś... No wiecie, jak to jest.
What's your poison? Grin or gin?
No w sumie za dużo nie mam tej, kurczę, tych zapisów. Patrzcie, co w ogóle koleś odwalił, ja pierdzielę. Kurwa, Spider-Man. Gdzie ta Hawira? Tu jest Hawira. Ile to gówno kosztuje? Wy mnie powiedzcie. 20? 20 może być. W sam raz. Dobra, nieruchomość kupiona. No to co? No to zapisik. Hopla. Dobra. O, teraz tak. Auto, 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 auto. Give me auto.
Don't try to be no hero.
Dokładnie, nie bądź bohaterem.
Even I'm
Zabieram ci auto i licencję. Ho, ho.
Jezu. Ja nie mogę się pozbyć tej jednej gwiazdki. Non-stop jedna gwiazdka. Non-stop.
We're closed, Puckeye.
Easy, man. I'm here to see Woozie.
Oh, upstairs.
Stupid ass motherfucker.
<laughs>
Come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Come on, you can do it.
I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him.
You suck.
Yes, right this way. You know of the boss's curse?
Curse? Nah.
He's blind.
Blind? But we was just racing cars last week.
Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole.
Lol.
All right. I keep that in mind.
Good.
Woozie!
Hello, Carl.
Hey, what's happening, Woozie? You know, how you doing?
Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself.
<laughs> Macha mu przed ryjem.
I am the boss of the Mountain Plowboys.
Nice to meet you.
Likewise. Why don't you sit down? As Dai Dai Lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business.
Do rzeczy.
Where I come in at?
No właśnie.
We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence.
Czyli będzie strzelanina.
All right, I'll ride with you.
We'll need a ride. Mine's getting some bodywork done to it.
All right, don't trip.
<clears throat> Chyba wiem nawet, co to będzie za misja. Ja pierdzielę.
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block.
Ah, man.
We shall see what excuses they have to offer.
Okay, so what's all this talk of business?
Pamiętam, że nie cierpiałem tej misji.
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. I'm not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation.
Jeżeli to jest ta...
This is the place.
Tak, to jest chyba ta.
Come on, it's this way.
Hi, handsome.
Trzymaj się blisko Woozie'ego.
Manners? Now, where's that loose cobble?
Hey, what the hell you doing?
Just checking the, you know, shut up, Carl. This way.
Hey, what's with all these people? Where they going?
Something isn't right here. We should be careful. Follow me.
Aha.
Don't just ignore me.
Aha. Tak, i teraz epic fail. Jeb! <laughs>
What's wrong, you lost?
Co za typ?
Need a hand?
No, no. I was just getting the feel of the place. Stick close.
Poczuć, no to poczułeś. Ja pierdzielę.
Ah, we're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Stick close.
Oh, man.
Oj, zacznie się, zacznie.
Whoa, what's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there.
He's dead. They all are.
The blood feathers wiped out?
Die Die Low, forgive me. I was too scared to fight, so I hid.
Enough. What happened here?
Vietnamese surprised us, cut us all down. Shit! Here they come again!
Nie, nie, on się znowu zamknął. Boże święty, co za typ. Useless.
The Triads must have vengeance!
You got a death wish?
Your blood will run like wine!
Dobra, tego sobie tak ściągniemy. Tego tak nie ściągniemy, ale możemy... Nie, dobra, ile zostało? Jeden! To ja sobie to zostawię na potem.
You want me to shoot you as well?
Dobra. Piękna sprawa na razie wyszła. To! Wysadziłem ich, nie wierzę. Kolejni! Wow! Gdzie jest Woozie? On tam się z autem, widzę, przepycha. Dobra, tam sobie poradzimy snajperką. Hopla. Kolejny. Kolejny. Nice. Ta snajpera jest zajebista.
In the car, quick!
Ty gnojku mały.
We got more Company.
Ojojoj. Co to się stało?
You drive. I'll send them back to the sewers.
Pozwól Uziemu zniszczyć atakujący samochód? Jakim cudem? Przecież on jest ślepy! Oj, pali się, pali się, pali się, pali się!
Keep driving. I'll take care of these murderous scum.
Te, ty się zajmiesz. Mhm. Jasne. No to strzelaj, proszę bardzo. Ojej!
Looks like the last of them.
O! O!
Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself.
Ożeż ty w dupę węża.
Out of the way!
<clears throat> Tak. Co ja mogę powiedzieć? Kurwa fail. Pieprzony fail.
Get out the way, muttonhead!
Give me this beer.
Po prostu w to nie wierzę, co się w tym momencie stało. Aż nie wiem, co mam powiedzieć. Ja pierdzielę. Ja tak myślałem, żeby po prostu rozpiździć to samemu. A nie dawać, kurde, ślepemu jeszcze strzelać. Dobra, przyspieszmy to szybko, bo nie mogę na to patrzeć.
We'll need a ride. Mine's getting some body work done to it.
All right, don't trip.
No wsiadaj, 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 wsiadaj.
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer.
Ty ślepy już cicho siedź najlepiej będzie, wiesz?
Okay, so what's all this talk of business?
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation.
Nie żebym był jakiś rasistą co do ślepych, tylko po prostu ten akurat ślepy jest tak wkurwiający, że już mam go dość.
This is a place. Come on, it's this way.
A tak, i teraz znowu czekaj, aż on przejdzie pomału, tak.
Now, where's that loose cop?
Hey, what the hell you doing?
Tak. Szukaj obluzowaną kostkę, brawo.
Just to check you know, shut up, Carl. This way.
Hey, what's with all these people? Where they going?
Something isn't right here. We should be careful. Follow me.
Tak, wiem, wiem. No, biegnij, biegnij, debilu, i się odbijesz od ściany. Zobaczmy, czy ja się tak też odbiję jak on. Boom. No niestety nie.
What's wrong? You lost? You need a hand?
No, no. I was just getting the feel of the place. Stick close.
Karl jednak troszkę mądrzejszy jest od niego.
Ah, we're here. This way.
Strange, this gate is usually locked.
Dobra, tego nie mogę niestety przyspieszać.
Stick close.
Co nie jest miłe.
Oh, man.
A nie, mogę jednak, dobra. Spacją.
You happy now?
First, asshole!
Ożeż ty, ożeż ty, ożeż ty, ożeż ty. Dobra, pomalutku, powolutku. Piękna bania. Wręcz cudowna.
Oh, look, a gun.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Watch my space.
Przedtem tak ładnie wybuchły te, a teraz nie chciały. Lepa, lepa. Dobra, no to co? Tutaj snajperka w ruch. Wszyscy? Chyba jeszcze tutaj jeden był, ale no bazuką, no raczej nie.
Back off.
You know what this is, huh?
Tutaj wyskoczy ta.
In the car, quick!
Gini! Dobra, tego nie przyspieszę.
We got more company.
You drive. I'll send them back to the sewer.
No, strzelasz w nich, czy co ty robisz? O, pali się! Pali się, fuck!
Keep driving. I'll take care of these murderous scum.
That looks like the last of them.
Yeah!
Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself.
Ja pierdzielę, udało się, nie wierzę, w końcu bez faila. Dobra, gdzie on ma tą swoją chałupę? Ja już chcę go odstawić. Idź stąd, idź, idź człowieku.
Here, a token of the Tog's appreciation for what you did today.
Dobra, dzięki, idź. Dobra, no to co? My jolo na chatę, nie? Szacun jest, kasa jest. I misja ogarnięta, to jest najważniejsze. Okej, hopla. Dobra, kochani, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym. Trzymajcie się, hej!